Siemano, właśnie wróciłam do domu, zrobiłam sobie herbatę w moim pięknym kubku z... Chciałam powiedzieć z Białegostoku, ale on nie jest z Białegostoku, on jest z Bolesławca. I pomyślałam, że opowiem wam o tym, jaki miałam dzisiaj wspaniały dzień. Otóż wstałam dzisiaj bardzo wcześnie, o szóstej rano, zrobiłam sobie makijaż, a potem pojechałam z Pauliną do T V P, bo y, nagrywaliśmy dzisiaj, znaczy byłam dzisiaj w programie na żywo i opowiadałam trochę o kosmetykach z ryżu. Jak zwykle było bardzo fajnie, akurat dzisiaj wszyscy mieli wspaniały humor i uwielbiam tych ludzi, którzy pracują tam na backstage'u, tych panów od mikrofonów, panie, które robią makijaż, pana, który mi robi zawsze najpiękniejsze loki i dziewczyny, które tam pomagają mi ułożyć te moje kosmetyki na, na jakichś talerzach, na tackach i tak dalej, żeby to ładnie wyglądało, naprawdę mega fajnie. Była też dzisiaj tam dziewczyna, która pisze vloga Kumam Kaszę. Bardzo fajnie też było ją znowu spotkać. Kiedyś razem występowałyśmy, była przemiła i dzisiaj też właśnie mnie, mnie pamiętała, także super. Była moja ulubiona prowadząca, która jest zawsze najmilsza dla mnie, także tym bardziej to już wszystko było na plus. No i jesteśmy po, już jesteśmy w samochodzie, jedziemy do Złotych Tarasów. Moi drodzy, ale dzisiaj był super dzień. W sensie e, poranek był naprawdę bardzo, bardzo fajny. Oni są wszyscy tacy mili, są naprawdę wszyscy tak niesamowicie mili. Także jeśli mnie oglądacie, to pozdrawiam, wątpię, ale pozdrawiam. I jeszcze roboty drogowe teraz zakłócają moją emisję. Eee, no, emisję? <laughs> Emisję? <laughs> Chyba głosu. Dobra, dobra, zaraz mi opadnie, to się do was odezwę, bo na razie to jeszcze jestem taka trochę hype. Potem się zebrałyśmy z Pauliną do samochodu i pojechałyśmy do Złotych Tarasów. Cool. Jak fantastyczny jest ten samochód. Bo tam już czekał na nas specjalny gość, na którego oczekiwałam.
E, Jestem Michał, prowadzę bloga Twoje źródło urody i mam nadzieję, że wrócę do YouTube'a niedługo.
E, powiedzcie go w komentarzach, proszę, zróbcie to dla mnie, bądźcie tacy mili. E, więc wybraliśmy się wszyscy razem na kawę. W sumie z tej kawy zrobiła mi się sałatka i w rezultacie ani się nie napiłam kawy dzisiaj, ani wczoraj nie zjadłam lodów. Trzeba to nadrobić.
Spędziłam przemiły czas, poznałam trzy wspaniałe dziewczyny, które mnie oglądają. Pozdrawiam was serdecznie, dziękuję, że przyszłyście, było super miło was poznać. Myślałam, że sobie usiądziemy, tak wiecie, porozmawiamy dwadzieścia trzydzieści minut, a tutaj okazało się, że spędziliśmy kilka, naprawdę kilka długich godzin na, na bardzo przyjemnej rozmowie, także mega. Jesteśmy na spotkaniu z moimi kochanymi widzami i spotkałam taką piękną panią, która się zajmuje czym?
Semła. E, prowadzę teraz dom tymczasowy. Generalnie wszystkim, wszystkim polecam tego typu instytucje.
Dla piesków, moi drodzy, dla piesków.
Oczywiście można przygarnąć cokolwiek się chce. Ja się zdecydowałam na psiaki. E, jeżeli kiedykolwiek przyjdzie Wam taka, taki pomysł do głowy, to skontaktujcie się z jakąś fundacją. Ja ze swojej strony polecam fundację Przytul Psa, ona działa w okolicach Warszawy.
Zostawimy linka na dole pod, pod filmem.
E, I można naprawdę zrobić bardzo dużo dobrego dla jakiejś psiej duszy. Tak. Bardzo, bardzo polecam. I dzięki Czaszce za taką możliwość.
Dziękuję. High five dla tej laseczki, która powiedziała, że uwielbia moją maseczkę ryżową. Jeszcze dzisiaj idealnie się zgrało mi z tematem. Zawsze mnie takie rzeczy podnoszą na duchu. Nie zrobiłam żadnych zakupów, nie kupiłam zalotki, a o której zapominam od trzech miesięcy. Jak jestem w sklepie, to nigdy nie kupuję, chyba zamówię w necie, bo już cały czas zapominam o tym. Ale za to czas spędziłam świetnie. Potem kupiłam sobie wodę gazowaną zamiast niegazowanej i wsiadłam do pociągu. W pociągu z zepsutą klimatyzacją przejechałam sobie sześć godzin i szczerze mówiąc było bardzo miło, bo były otwarte wszystkie okna, wiał wiatr i było miło i poczytałam sobie książkę. Miałam czas, żeby poczytać książkę, nie musiałam na żadne maile odpisywać, więc to było super. Dojechałam do Piły i tam spotkałam już mojego ukochanego Michałka i mojego ukochanego Lesterka.
Kto to idzie? Kto to idzie? Cześć, piesełku! Cześć! No cześć! No cześć! Już, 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 Lesterku, już, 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 już.
Tak się zakończył ten wspaniały, wspaniały dzień. Teraz dopiję do końca moją herbatę i idę spać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Na razie!